Witam was, kochani, jesteśmy w Świdnicy na pierwszej rundzie Tarmac Academy. Gier już stoi, bo właśnie dzisiaj nim jadę. Cała ekipa też jest. Numer mamy czterdzieści trzy, o, o której mamy, tato, pierwszy wyjazd?
jedenasta jedenaście jest start na P K C.
Na P K C U, no.
No i tu pierwszej
No i, no i do pierwszej próby o jeden, o pie, pięć odcinków, trzy razy w jedną, no to sześć.
pięć odcinków. Trzy razy w jedną, trzy razy trzy, a, trzy i dwa, sorry.
No to pięć jednak. Trzy razy w jedną stronę i dwa razy pod prąd. Więc co, zapowiada się fajny rajd, gier się już grzeje i co, czekamy. Dobre. Siedzę właśnie już w aucie. Za chwilę mamy P K C. Wyjeżdżamy właśnie spod namiotu. O.
Spać mu się chce, nie wyspałeś się?
Nie słyszę w kasku.
Nie wyspałeś się w nocy.
E tam.
E, tak.
Strony i masz pierwszą z lewej, nie?
Co jest?
Co? czterdzieści osiem to mamy kawałek dalej, jesteśmy za Hondą. Dobra, podjeżdżamy. Podjeżdżamy. Kawałek. Dobra, stój.
A, ty już wiesz?
Jeden, ja wiem.
Dobra.
Bardziej stać z prawej, mocno z prawej, mocno z prawej. Dobra, i stoimy.
To nie jest nasza minuta.
To jest nasza minuta? Dobra, okej, to jest nasza minuta. I tu ogień, tak? Do końca, lewy nawrót. Kierownicę, chwyć sobie kierownicę i jeden, mamy to. Jedź! Ogień. Jedziemy! Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy! Do, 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 jeszcze nie, jeszcze. Dobra, podjedź, podjedź. Cyk, szybko, raz, dwa i jazda. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, prawej strony, prawy, lewy, cyk, raz, szybko, szybko, raz, raz, dwa, jedziemy. Prawej strony, prawej strony, prawej strony. Dawaj, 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 trzy, raz. Jedziemy. Jedno, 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 jedź, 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 szybko. Dalej, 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 lewy nawrót, lewy dziewięćdziesiąt, pierwszy, pierwszy, dalej, ciasny, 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 mocno, jedź, lewy nawrót, dać lewy, prawy nawrót, prawy nawrót. Jedziemy, jedziemy. Lewy nawrót, jedziemy.
Jedziemy. Prawy, prawy i lewy, słuchaj, prawy i lewy. Lewy dziewięćdziesiąt. Lewy wypuść. Hamuj, hamuj. Lewy dziewięćdziesiąt, wypuść, wypuść. Lewy, lewy, lewy. Jedziemy. Do końca. Do końca, do końca. Prawy na jeden. Jedziemy. Do mety. Hamuj. Lewy dziewięćdziesiąt. Lewy dziewięćdziesiąt. Jedziemy. Pięknie. Wow! Uważaj krawężniki, jedziemy na krawężnik. Wow! Nie, człowiek! Opadają mi ręce, szczena mi opada. Gościu, jesteś gość. Dobra? Możesz mokre jechać. Mokre jechać jeden kawałek.
Ale co?
Eee, tu od początku do końca, czy nie? Czy chcesz przebić?
Nie no, co ty? To ja na odcięciu będę jechał.
Jak idzie?
A dobrze, dziękujemy. Jest okej.
Młody daje radę?
Okay. Oglądałeś go, czy nie? Na...
Aha.
Tak. No. Dobra, jedziemy.
Cały czas oglądam.
Dzięki bardzo. Jak jedziesz dwa, masz hamowanie, sprzęgło, jeden i masz i, i puszczasz sprzęgło. Bo tu nie ma tego szarpania, co, co w B M C, bo robi, wiesz, bum, bum, wiesz.
No to idą te.
I to fajnie pomaga, nie? My wjeżdżamy na jedenaście. jedenaście. Jedź. Gaz! Gaz, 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 gaz. Jedziesz prawy. Prawy dziewięćdziesiąt. Gaz, gaz, gaz. Hamuj.
Jedź, jedź, gaz, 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 gaz. Dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Okej, okej, okej. Dobra, to jedź, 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 prawy na wrót. Jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy. Prawy, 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 lewej. Lewej. Dwójką, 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 dwójką. Lewy dziewięćdziesiąt, gaz, pełen gaz. Lewy na wrót. Jedziemy, już jedziemy, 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 jedziemy. Dwa. Szybko. Jedziemy. Dwa. Lewy na wrót. Jedziemy. Dobra. Spokojnie opanuj. Gaz. Dohamuj. Dohamuj. Jedziemy. Pełen gaz, pełen gaz, pełen gaz. Cudownie, gościu. Cudownie. Cudownie. Nie, tutaj prawy, bo jest krawężnik blisko. Pięknie. Jeśli gdziekolwiek ręczny byś chciał zaciągnąć czy cokolwiek, to ta prędkość najazdowa musi być bardzo szybka, rozumiesz? Czyli tak.
No wiem, tutaj zrobiłem błąd.
Nie może, wiesz, musisz po prostu to e, robić, e, najazd musi być szybki do ręcznego, nie może być ten. Okej?
Mhm.
jedenaście.
Teraz na czternaście, tak?
Dobra. Trzy, dwa, jeden. Jedź! Jedziemy, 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 jedziemy. Prawy, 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 prawy. Pełen gaz. Raz, raz, dwa, dwa, trzy. Jedziesz, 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 jedziesz. Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej. Dobra, cyk, raz, szybko, szybko, kierowcę. Raz, dwa, szybciutko, gaz, gaz, gaz. Jedziemy, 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 jedziemy. Lewy, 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 dziewięćdziesiąt, dobra. Mocno kierowcę, szybko, raz, dwa, trzy, raz, jeszcze szybciej. Jedziemy, jedziemy, dobra. Delikatnie, delikatnie, delikatnie. Dobra. Jedziesz, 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 jedziesz. Dobra, prawy, do lewej. Prawy, do lewej, do lewej, do lewej. Cyk.
Prawy, lewy. Dwa. Nie hamuj. Cyk, jedziesz, jedziesz. Już, już pełen gaz, pełen. Jedynka, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Jedziesz, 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 jedziesz. Pełen gaz. Dwa. Pełen gaz. Hamuj. Jedziemy. Jedziesz. Hamuj. Jeszcze odpać. Spokojnie. Jedziemy, już jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jedynką, jedynką. Dobra. Jedź, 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 gaz, gaz, gaz. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, jedziemy już, gaz, gaz, gaz. Jeden, dwa. To jest to! Jedziemy. Pięknie! Ale real!
Odcięło mi moc.
Wow!
Odcięło mi moc.
Wiem, wiem, ale pięknie, żeś dał dwa szybko i pojechało.
Mhm.
Super.
Aaa!
Drugi, drugi jest, no nie?
Drugi w klasie, czwarty w generalce.
Bo Wiktoria ci chciała życzyć powodzenia, wiesz? Cześć, Oleczku.
Cześć.
Chciała ci życzyć powodzenia, siedziała na swoim fotelu.
Tak?
Dobra, jedziemy. Dwa.
Idziemy popatrzeć.
Cztery, trzy, dwa.
Go! Hamowanie. Dobra, mocno, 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 jedziemy. Dobra, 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 skup się na tym. Hamuj, hamuj, hamuj. Kontra, kontra w lewo. Dobra, dobra, prawy nawrót. Jeden. Jedziemy, jedziemy.
Filip ręczny!
Ryk łycha. Jedziemy. Lewy, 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 lewy. Gaz, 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 gaz. Jeden. Jedziemy. Jeden. Jeden. Dobra. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedź. Gaz, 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 gaz. Dobra, dobra. Na jedynce, dobra. Szybkie takie ruchy. Raz, dwa, gaz, gaz. Jedynką, jedynką. Dobra, hamuj, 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 jedynka. Prawy dziewięćdziesiąt. Ciasny, lewy. Prawy. Lewy. Lewy nawrót. Jedziemy. Prawy nawrót. Jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Skup się na kierownicy. Jedziemy. Lewy. Wypuść, wypuść. Dobra, hamuj, hamuj, hamuj. Dobra, wypuść, wypuść, wypuść. Ciasny, raz. Ciasna. Cyk, raz. Cyk, raz. Jedziesz, troszkę. Jeden, dwa. Krótko, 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 krótko. Hamowanie. Jeden. Szybki, raz. Szybki, raz, dwa. Szybko.
Daj gaz. Lewą stroną. Jedziesz lewą stroną, lewą. Hamowanie mocne, jedynka, dwie, dwie ręce na kierownicy, pach, raz, dwa, jeden, gaz, dwa, ogień do dwie ręce na kierownicy, jedziesz. Hamowanie, pięknie. Cudownie, dobra. Jest okej. Lewy dziewięćdziesiąt, wiesz, dohamuj mocno, lewy dziewięćdziesiąt jedynką, skręć i jedziemy, tak? Dwójka i tam na dole dwójeczką, spokojnie ten prawy jedź. Dopiero jak wyprostujesz, żeby nie poszedł bokiem, to dopiero wtedy na prostej gaz do końca, tam, do, wiesz, w sensie do tego prawego nawrotu na ten, na, na tą, y, przy tych wózkach, dobra?
Hmm?
pięćdziesiąt jeden.
To co, ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy dzień.
My dziękujemy również, oczywiście. Bardzo nam było miło i dziękujemy za to, że jesteście.
A ja też bardzo dziękuję, że z nami współpracujecie i jeździcie. Co, do zobaczenia, miłego dnia, dużo uśmiechu i pogody.
Dzięki. Wzajemnie. Pa, pa.
Pa!
Dwa, jeden. Jedź! Go! Hamowanie mocne, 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 mocne. Gaz. Dwa. Dohamuj, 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 dohamuj. Dohamuj. Ej, ej! Prawy nawrót. Jedziemy. Jedziemy. Nie kombinuj. Daj. Jeden, dwa. Puszczasz. Gaz, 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 gaz. Jeden. Dohamuj. Jedziemy. Dwa. Hamowanie. Prawy nawrót. Nie kombinuj, nie kombinuj, jedziemy. Jedynką. Gaz, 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 gaz. Dohamuj, dohamuj. Jeden, jeden. Dobra. Jedziemy. Prawy taki ciasny. Lewy, prawy. Lewy, jedynką, szybko jedynką. Jedziemy. Nawrót. Jedziemy. Lewy nawrót. Dohamuj spokojnie. Jedziemy. Spokojnie. Raz, dwa. Wypad do lewej. Do lewej. Jedynką. Spokojnie, tutaj spokojnie. Dwie ręce na kierownicy. Tak szybciej. Raz, dwa. Jedziemy. Trzy. Pełen gaz. Jeden, dwa. Brawo. Jedź, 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 jedź. Trzy. Dobra. Jedź. Trzy. Hamowanie, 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 hamowanie. Dobra, jedziemy. Dwa. Trzymasz ręce na kierownicy. Raz, dwa. Hamowanie. Bardzo ładnie. Piona.
Ja nie, ja nie wiedziałem, co się tam stało.
Patrzysz, wykorzystujesz sytuację.
Co się dzieje, tak? Ja wyczułem, że było super. Ekstra uśpiona.
Witam was, kochani, dojechaliśmy już, jesteśmy już po rajdzie. Gier już jest zapakowany na lawecie. Chciałem w tym vlogu pokazać wam trochę inaczej to, co robimy. Jest więcej materiału ze środka, tutaj z kamer. Z zewnątrz też jest dużo materiału, żeby pokazać to bardziej ode mnie z kabiny, jak steruję to auto i jak jeżdżę. To był dla mnie bardzo udany rajd. Drugie miejsce w klasie junior. Jest to pierwszy, pierwsze moje podium tak naprawdę w Tarmac Academy. Pierwszy raz tutaj właśnie z tatą byliśmy na podium. Czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej na pięćdziesiąt jeden załóg. To też jest bardzo e, duży wyczyn. Mi się bardzo podobały odcinki, były szybkie, techniczne, takie jakie ja lubię. E, było też dużo prostych, szybkich sekwencji. Piszcie w komentarzu, jak wam się ten vlog podobał, czy e, tak wam się podobało, bo jak będzie wam się podobało i zobaczę właśnie, e, że dużo osób pisze, że tak było fajnie, to tak będę nagrywał dla was, tak jak chcecie, tak będę robił. E, więc co, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym vlogu. Nara.